Zarówno Ukrainie, jak i Polsce opłaca się współpraca. Jest to związane z tym, że każda ze stron ma coś do zaoferowania drugiej stronie, czego druga strona nie ma. Na przykład operator przesyłu gazu w Ukrainie ma dostęp do ogromnych magazynów, których Polska nie ma. Dla porównania w Ukrainie dostępnych pod ziemią jest 30 miliardów, w Polsce około 4 miliardów. A zużycie w tej chwili zarówno Ukrainy, jak i Polski jest zbliżone, jeżeli chodzi o dostawę do odbiorców na terenie każdego z tych krajów, co oznacza, że w jednym przypadku jest za dużo tych magazynów, w drugim za mało i to połączenie na pewno jest i dla jednych, i dla drugich atrakcyjne. Ukrainie opłaca się mieć dobre połączenie z Polską ze względu na dostęp z kolei do terminala LNG albo do gazociągu, który prowadzi do szelfu norweskiego, czyli pozwala to na realną dywersyfikację kierunków dostaw gazu ziemnego. W przyszłości myślę, że także te energie, które mają być zielone, mogą być wsparte przez paliwa, o których myślimy w Ukrainie.